E o, Lala się cieszy, bo dzisiaj przyjdzie Peppa i George na śniadanko. E o. Cześć Lala, co tam słychać? Co porabiasz? Powiedz mi, czy śniadanie już jest gotowe? Mm, to ty nie słyszałeś, Dypsi? Dzisiaj George przychodzi i Peppa na nasze śniadanko. O, super! To trzeba szybko przygotować. Kiedy będą? Już właśnie są w drodze. No to Lala, co ty tutaj robisz? Chodź, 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 szybko! Poczekaj, Dypsi. E o, to stół jeszcze nie jest przygotowany? Tinky Winky Po! Co wy sobie myślicie? Przecież ponoć George i Peppa do nas idą. Na śniadanie właśnie. O co tutaj chodzi? E o, nie przejmujcie się. Mamy dzisiaj niespodziankę. Dzisiaj będzie takie trochę inne śniadanie. Hmm, dla was to też będzie niespodzianka. E o, super, super, niespodzianka. Hmm. O, Peppa idzie, zobaczcie. I jesteśmy, jak obiecaliśmy. E o, super, super Peppa. Nawet nie wiesz, co ciebie czeka. Niespodzianka, niespodzianka śniadanie. Nie będzie zawsze to samo, co jemy tabi tosta i tabi kasa. Dzisiaj zjemy coś innego ponoć. Tak powiedział Tinky Winky i Po. Super, już się nie możemy doczekać. No to poczekajcie, zaraz przyniesiemy. Chodź Po. I u, ciekawe co wymyślili, ale na pewno będzie pyszne. Co nie, Lala? I u, na pewno, ale już mi troszkę w brzuszku burczy. Ich, ich, ach, ciężkie to po. Och, cała, cała paka Smarties. Świnka Peppa lubi Smarties. George też. I u, nie wierzę, co widzę. Przecież Smarties są moje ulubione. Hmm, <laughs> nie mogę się doczekać wreszcie zjeść jednego. Mmm, ale pyszne śniadanko. O, naprawdę pyszne. Hmm. I w ten sposób Teletubisie i świnka Peppa i George zjedli przepyszne śniadanko. Smarties!